Witajcie kochani na kanale Ketomamy, witam Was serdecznie. Cieszę się, że do mnie tutaj przybywacie, że chcecie oglądać dalej moje treści, że komentujecie i że mam z Wami kontakt. Jest to dla mnie bardzo ważne, bardzo mnie cieszy. Słuchajcie, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma rzeczami. Pierwsza rzecz to będzie przepis na domowym, domowej produkcji krem kokosowy, taki, który możecie dostać z All Nutrition, ale bez maltitolu, bo um, opowiem Wam dlaczego bez maltitolu i dlatego, dlaczego zdecydowałam się to stworzyć. I druga rzecz, chcę Wam opowiedzieć troszeczkę o tym, jak wróciłam do ketozy po letnim szaleństwie. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, zacznijmy od tego, że postanowiłam nie skupiać się jakiś czas temu na byciu w ketozie. Zaczęły się pojawiać sezonowe owoce, zaczęłam mieć ochotę na jedzenie więcej, większej ilości warzyw, przestałam mieć ochotę w ogóle na jedzenie mięsa i stąd też moja decyzja po prostu odpuścić sobie. Było mi bardzo ciężko to sobie odpuścić, bardzo ciężko psychicznie. Czułam się tak, jakbym zdradzała własne przekonania. Um, ale to też uświadomiło mi pewną rzecz. Uświadomiło mi, że mam z tym problem. Mam problem z fiksowaniem się na ketozę i z fiksowaniem się na ketony. Co w moim przypadku nie jest do końca konieczne. Ja nie muszę być w ketozie, żeby się dobrze czuć. Ja muszę jeść niskowęglowo, żeby się dobrze czuć i żeby trzymać mój poziom cukru pod kontrolą i hormony pod kontrolą, ale ja nie muszę być w ketozie, ja nie mam żadnych wskazań klinicznych, żeby być non-stop w ketozie. Dlatego też zdecydowałam się na rozluźnienie tyłka generalnie. Słuchajcie, szło mi bardzo ciężko, jak wiecie z ostatniego filmiku, ale tak samo ciężko szło mi wracanie do ketozy. Słuchajcie, nie mogłam sobie poradzić z chęcią podjadania między posiłkami. Już w pewnym etapie było coś takiego, że mi się ciągle chciało jeść i to jest właśnie efekt tego, że, że jem za dużo węglowodanów. U mnie to się tak objawia. Było mi ciężko wrócić do tej ketozy, tak? Do w ogóle do jedzenia ketogenicznego, stricte ketogenicznego. Ciągle sobie w głowie już w tym momencie pozwalam, no dobra, przecież nie musisz się tak fiksować. E, zjedz sobie tam kawałek więcej tej e, czekolady, czy owoca, czy ugryź nawet kawałek ciastka. I to u mnie spowodowało taką chęć powrotu do ketozy, takiego stricte, stricte ketogenicznego jedzenia, dlatego że ja nie lubię u siebie tej niemocy i tej, te, tego braku takiej siły psychicznej do opanowania tych wszystkich swoich zachcianek. U mnie one się pojawiają z uwagi na wahania cukru i tak, słuchajcie, cukier po, w momencie, kiedy przestałam jeść y, ketogenicznie, cukier zaczął wracać do wyższych poziomów.
I w tym momencie zaczęły się również te huśtawki takie i zachcianki, tak? Nie wiem jak z hormonami, bo tego wiadomo nie, nie badałam. Jest cały czas u nas ta pieprzona pandemia, słuchajcie, ja już na ten temat się nie chcę wypowiadać, ale to dla mnie jest, no, komentarz yy, wystarczający. No i postanowiłam, słuchajcie, wrócić do ketozy i całkiem nieźle mi szło. W momencie, kiedy już tak psychicznie się, wiecie co, nastawiłam, nie, nie jem węglowodanów, wracam do ketozy, chcę zobaczyć, co tam będzie z cukrem, cukier się ładnie zaczął normować, zaczęłam się lepiej czuć, nie miałam żadnej grypy ketonowej tym razem, ale mój organizm bardzo długo wracał do wytwarzania ketonów. Myślę, że to trwało nawet dwa tygodnie. Nie badałam tego do końca, badałam to co drugi dzień i faktycznie tych ketonów było malutko, było około zero przecinek trzy, zero przecinek cztery, zero przecinek dwa, wiecie, w zależności od dnia. Słuchajcie, ja przestałam ćwiczyć ostatnio, treningi zawiesiłam kompletnie z uwagi na stres, który mam, ale yy, ćwiczę jogę. Codziennie rano ćwiczę jogę z uwagi na mój kręgosłup i mi to bardzo pomaga. Piję więcej wody. Udało mi się to wreszcie opanować i piję więcej wody. I dobrze się, lepiej, faktycznie lepiej się z tym czuję. Jem trzy posiłki dziennie nadal, ale słuchajcie, mój organizm w tym momencie zaczyna, zaczyna naturalnie wracać do stanu, w którym nie chce mu się jeść pomiędzy posiłkami, czyli to jest dla mnie znak, że ja jestem w tej ketozie i że moje żywienie działa. Zaczynam zrzucać wodę, bo nabrałam dużo wody na wadze, słuchajcie, nie było zbyt wielkiej różnicy, ale ja się czułam taka, wiecie, napuchnięta, napompowana wodą. No i ta woda zeszła, tak? No tak dwa tygodnie zajęło, zanim cała ta woda zeszła i zaczęłam czuć się normalnie. Ja to po rękach czuję, po momencie jak noszę pierścionki, po staniku, czuję, że tutaj mnie już, wiecie, zaczyna uwierać i zostają ślady na skórze. Także woda, opuchlizna taka spowodowana podchodzeniem wody. Właśnie z uwagi na to, że zaczęłam mieć więcej węglowodanów i ten organizm zanim się zacznie przyzwyczaić do tego, żeby to wszystko funkcjonowało dobrze, to to trwa. Słuchajcie, czy to był dobry, dobra decyzja? Dla mojej głowy była to dobra decyzja, ale dla mojego ciała myślę nie do końca, dlatego że wiecie, to takie zmiany w systemie jedzenia i w produktach, które jemy, wymagają czasu, żeby twój organizm, każdy organizm się przystosował do ich jedzenia. Inna flora bakteryjna, inne enzymy potrzebne do trawienia większej ilości węglowodanów. Wiecie, to wszystko musiało się nadbudować. I ja przez ten czas powracania do ketozy miałam ogromne wzdęcia. Co wydawało mi się, że to nie powinno mieć miejsca, ale miałam ogromne wzdęcia. I yy, nie wiedziałam od czego się okazuje, słuchajcie, i bóle brzucha, i się okazuje od czego właśnie, bo w tym czasie zakupiłam sobie to.
I no było pyszne. Nie jadłam tego dużo, bo wiecie, no, no na, chcę wejść w tą ketozę, więc sobie pozwalam, nie wiem, łyżeczkę dziennie może, tak? Niemniej jednak ten brzuch mnie bardzo bolał. Jak się potem okazało, ma to maltitol, który w składzie, który u mnie powoduje ogromne, ogromne problemy żołądkowo-jelitowe, tak? Także no, zjadłam to, w większości mi również rodzina pomogła i postanowiłam odtworzyć własną wersję, którą zobaczycie na końcu. Różni się ona smakiem, nie mogę powiedzieć, że jest identyczna, ale również ten, to, ta masa, ta, ta pasta do smarowania kanapek jest przepyszna. Słuchajcie, co mi pomaga teraz w tym, żeby być na ketozie? Różnorodność jedzenia, co w życiu nie sądziłam, że mi to pomoże, ale różnorodność jedzenia, brak monotonii, ym, taka kreatywność w kuchni, tak? I w tym bardzo mi pomógł też konkurs na Instagramie i po prostu mi to zmotywowało. Zaczyna, zaczęłam oglądać więcej inspiracji takich, wiecie, na zdjęciach i zaczęło mi się też chcieć odtwarzać te kompozycje jedzeniowe. No i po prostu ich próbować i to mi bardzo pomogło. Trzy posiłki dziennie, więcej wody, maksymalnie zero węglowodanów i jestem w ketozie. Zimą planuję być w ketozie, planuję tego nie zniszczyć, planuję nie zniszczyć tego w święta, planuję nie zniszczyć tego w różne inne takie, wiecie, sytuacje przypadkowe, które się zdarzą. Wiem, że mogę, tak? Wiem, już w tym momencie jestem w tym etapie psychicznym nastawienia, że mi to nie sprawia trudności. I właśnie po to mi też była potrzebna ta przerwa, żebym poczuła to na nowo, tak? Żebym poczuła na nowo, że tego chcę, że to jest moja droga. I tak, to jest moja droga. Jedzenie ketogeniczne, nisko, bardzo nisko węglowodanowe nawet, to jest coś, co mi służy. To jest coś, z czym się czuję najlepiej i, no i będę to po prostu kontynuować. I czy zrobię kolejny taki wybryk, wiecie, na wiosnę? Pewnie tak, pewnie sobie będę pozwalała na więcej warzyw i owoców, po to tylko, żeby wiedzieć, jak fajnie się wraca do ketozy. Takie jest moje zdanie, słuchajcie, ale powtarzam, ja nie muszę być na diecie ketogenicznej z klinicznych ym, powodów. Ja na diecie ketogenicznej jestem z moich, ym, powodu moich przekonań i dlatego, że po prostu czuję, że się czuję lepiej, jedząc mniej węglowodanów, także to są moje przemyślenia na ten temat. No, w tym momencie już nie mam problemu, w tym momencie już jem wszystko ketogenicznie. Mało jem ostatnio, w ogóle mi się nie chce jeść, bo znowu dopada mnie, słuchajcie, stres związany z tymi chockami, klockami, które się tutaj u nas w Wielkiej Brytanii wydarzają, jeśli chodzi o um, świrusa w koronie.
No, nie będę wam tym dupy zatruwać, słuchajcie. Zostańcie yy, ze mną. Tyle w temacie, słuchajcie, powrotu do diety ketogenicznej yy, i takiego mojego, wiecie, wygadania się troszeczkę, że było mi ciężko, ale to pokonałam, więc też możecie to pokonać, wystarczy chcieć. I jeszcze wrócę do tego tematu fiksacji, słuchajcie, one u mnie nadal są. I ja mam świadomość tego, że jak ja się zafiksuję na ketony i że one mają być i że ja chcę być na diecie ketogenicznej, to one są. Ale tak samo widzicie, ym, zafiksowałam się, żeby tych ketonów nie było, więc to jest, to jest w mojej psychice, co po prostu powoduje, że ja brnę do celu. I czy to jest złe? Nie wiem. Prawdopodobnie mi, było mi tak ciężko wyjść z tej diety ketogenicznej, dlaczego? Dlatego, że podświadomie czułam, że to jest dieta dla mnie i nie powinnam tego robić. Ale dla ym, wolności psychicznej postanowiłam się zmusić, tak? Czy dobrze, czy niedobrze, nie wiem. Ja się z tym czuję w tym momencie ok. Czuję, że zrobiłam sobie przysługę, że troszeczkę odżywiłam swój organizm innymi rzeczami, ale spowodowało to to, że było mi ciężko wrócić do ketozy. Także da się wyjść z ketozy i do niej wrócić. Są tego plusy i minusy, ale można. Takie jest moje podsumowanie, słuchajcie. Trzymajcie się ciepło. Ja teraz Wam wrzucę e, filmik, w którym pokażę Wam, taki krótki, w którym pokażę Wam, jak zrobić tą kokosową pastę. Tymczasem Was żegnam. Słuchajcie, subskrybujcie mój kanał, uderzcie sobie w dzwoneczek. Będziecie wiedzieć, kiedy filmiki się pojawiają, będziecie mogli mnie śledzić, zadawajcie mi pytania, napiszcie, jakie filmiki chcielibyście jeszcze dalej oglądać na moim kanale. Do zobaczenia, pa!